Miejski Szpital Zespolony w Olsztynie imienia Mikołaja Kopernika jest najlepszym dowodem na to, że w budynkach z dziewiętnastego wieku można tworzyć medycynę dwudziestego pierwszego wieku. W szpitalu otworzyliśmy nowe kliniki oraz oddziały kliniczne, w których zostali zatrudnieni profesorowie, co też znacznie podnosi jakość świadczonych przez nas usług. Szpital na zarządzanie jakością postawił dwanaście lat temu. Od tej pory był laureatem bardzo wielu nagród. Warmińsko-Mazurska Nagroda Jakości w kategorii zarządzanie jest dla nas niezwykle ważnym wyróżnieniem, tym bardziej, że to jest taka nasza regionalna y, nagroda.